Uff, to wam powiem, że waży już. Już dawno nie miałem takich hantli na łapach. A teraz podstawiamy się pod załadunek. Że powiem, czuję się zajechany troszeczkę, bo wczoraj był ciężki trening, mało się posłał przez dwa dni, ale jak to Mariusz Pudzianowski mówi, samo się nic nie zrobi. Siemaneczko, no słuchajcie, przyjechałem na firmę, godzina dwunasta. Uuu, dobrze, żona tego nie widzi. E, tak, <laughs> przyjechałem na firmę, godzina dwunasta i tutaj wózkowy do mnie mówi tak, a czy wózkowy ten brygadzista, cały ten kierowca zarządza, czy mam mnie rozładować, czy o tej godzinie, czy o tej, czy tamtej. Ale ty masz awizację na godzinie piętnastą, teraz się nie rozładuje. Ja mówię tak, słuchaj, ale tutaj nikogo nie ma. To weź mnie rozładuj, bo na szesnastą muszę dojechać do firmy, bo tam do szesnastej pracują w Pruszkowie, mam ponad sto kilometrów i muszą mnie załadować, a dokładnie jestem w Łodzi na Zakładowej. On do mnie mówi, że nie ma takiej opcji. Godzina piętnasta. A ja mówię, kurde, to ja mam trzy godziny czekać, na chwilę, chwilę przed dwunastą przyjechałem, mówię, ponad trzy godziny muszę czekać. Nic za to nie poradzę. Mówię, ale przecież ty nikogo tu nie masz. Zawsze jak przyjeżdżałem, był inny ten kierownik czy tam brygadzista. To już słuchajcie, nie było problemu. Przyjechałem na godzinę dwunastą, dziesiątą. Dobra, nikogo nie ma, postawię się potem, to ci rozładuję. No ale tu po co? No tu po co? No i czekam sobie grzecznie, no nie, ale słuchajcie, nie ma tego złego, co na dobre nie wyjdzie. Już dostałem informację, że do Pruszkowa nie muszę się załadować, mam tutaj się załadować, czyli wyszło mi nawet najlepiej, tak? Tylko <laughs> tam się rozładuje, tu z boku się załaduje. Tak, film na YouTube sobie właśnie w tym momencie zmontowałem, zobaczcie, się już renderuje, została końcóweczka, o, widać coś, o, coś tam zobaczycie, o, mi uciekło, panie kochany, kuźwa. O, jeszcze to uciekło, dobra. <laughs> Chciałem się pochwalić, wyszło jak zawsze. No, film na YouTube się zmontowało, wszystko się poogarniało, ryżyk sobie ugotowałem, kawusi się napiłem, no i postanowiłem, że teraz jeszcze mam czas, ponad godzinkę, no to pójdę zrobić sobie trening, bo dopiero o piętnastej tam muszę się pod rozładunek podstawić. To co? Zabieramy się pomału za treninga, bo wcześniej zmontował, postaram się go dzisiaj opublikować na YouTube'a, ponieważ zobaczymy, czy ten internet jeszcze da radę, ten mam Al Alcatel, ale wiesz, to jest takie gówienko za przeproszeniem, że masakra, to albo się wyłącza, albo się grzeje, później internet mi nie działa. I no ten film to się, jak dobrze pójdzie, to na godzinę gdzieś dziewiętnastą, dwudziestą opublikuję, bo raczej wcześniej to nie ma szans, żeby on był, bo tak mi działa ten internet mobilny. Muszę ten router wymienić w końcu na jakiś lepszy. No ale jak pamiętacie, no to wczoraj, tak, to jest właśnie na kolejny dzień taki <laughs> daily vlog oczywiście, będzie później publikowany, bo w niedzielę publikuję. No to byłem u Tyberiusza Kowalczyka na wspólnym treningu, był totalny zajazd nogi i on kocha ketle. No i słuchajcie, na sam koniec dojazd, łapy, bary, łapy, bary, te ketle zarzucać w tą stronę i w tą i w tamtą, mówię, ja pierdzielę, łapy, puchły, bary, puchły, ale kazał dawać. Dlatego dzisiaj chyba trening barków mogę sobie odpuścić, pociśniemy tylko delikatnie z klatą, z plecami i tak dalej, i tak dalej. No nogi też nie muszę robić, bo wczoraj dojechałem z nim zdrowo, no. <laughs> Ogólnie miałem dzisiaj odpoczywać, ale jak mam ten czas, no to trzeba ten czas wykorzystać, bo jutro tego czasu może nie być, tak? Jutro piąteczek piątunio jest, no dzisiaj czwartek, jutro piąteczek piątunio, więc jutro trzeba po prostu jak najszybciej do domu zjechać. Odnośnie jeszcze tego kierownika stąd, on do mnie mówi tak, bo tam stanąłem, wiecie, sobie z boczku, on do mnie odjeżdżaj stąd. Ja mówię tak, no ale gdzie mam tu odjechać? Tu nie wolno ci stać, za bramę stąd, na ulicę mówi. I taki, wiecie, troszeczkę, no taki postawnym głosem. Mówię, no dobra, nie ma problemu.
I se cofnąłem delikatnie tutaj, wiecie, w tą rajkę. No, on do mnie mówi, żebym za bramę wjeżdżał, na, żebym na ulicy stał. Rozumiecie? No, dobre, dobre podejście. A tu jest parking dla ciężarówek z boku, no nie? No przy załadunkach. A jedna firma, załadunki, rozładunki jest ta sama firma, tylko że tam są rozładunki, to są załadunki. I by powiedział, tam masz rajkę, no sobie kolego stań, a nie od razu, wiecie, z, z, za bramę, za bramę, na ulicę. No tak to nie można postępować. Panie kolego, jeśli to oglądasz, kuźwa, no troszeczkę szacunku mi do, szacunku mi do tych kierowców, no nie? Że powiem, czuję się zajechany troszeczkę, bo wczoraj był ciężki trening, mało się posłał przez dwa dni, ale jak to Mariusz Pudzianowski mówi, samo się nic nie zrobi. Trzeba działać. Czy się pośpi cztery godziny, czy pięć, ale samo się nic nie zrobi. Że coś osiągnąć, trzeba zapierdzielać. A i tak bym raczej drzemki nie złapał, ale trening zrobię, no zrobię, kuźwa. Ale teraz Mariuszku, dziękuję za motywację, a ja robię pierwszą serię. I słuchajcie, na pierwszą serię już lecimy z, ki z kilogramami, czyli czterdzieści kilo oczywiście rozgrzałem, popeczki porobiłem, bo nie chcę się targać tego mniejszego ciężaru. Od razu mówię, idzie na grubo, skręciłem czterdzieści, będzie trzy kilo na hantlu i moja pierwsza seria. To już panowie waży! To już waży czterdzieści trzy kilo. Zobaczymy, na ile skończymy. Huh.
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping.
Kurde, źle się położyłem, bo łbem walłem o to, o tą rurkę. <laughs> Kuźwa mać. Się walnąłem. No i musiałem mieć głowę, widzieliście, jak no nie w ten sposób. Ale spokojnie, czterdzieści trzy kilo, na spokojnie zrobiło się tam chyba dwanaście powtórzeń. To dokładamy i co? Działamy dalej, no nie? I bierzemy się za kolejną serię, czyli drugą. I już na grubo lecimy pięćdziesiąt trzy kilogramy. No i tą dokończę sobie na cztery serie, na pięć, na pięć, nie, cztery. cztery zrobię sobie dwa na klatę i później dwa na plecy, a reszta już po jednym. O, kurde. To wam powiem, że waży już. Już dawno nie miałem takich hantli na łapach. No, ale trzeba wrócić do formy, tak? Albo grubo, albo wcale.
Sending emojis. I'm blowing a pack of that O G. Don't be acting like you know me. And if you did, that's the old me. Winter time, rock a cold fleece. Pocket fat, that's obese. Only talking money if it's increased. She give me brain, girl, no teeth. I touch down, bust down. She busted open for a real nigga. Stay timed up, tryna build it up, tryna count it up, ill figures. Don't be chillin' with no lil niggas. And if I do, I be real with them. Chase a dream, that's a meal ticket. I S O gang, yeah, they still with us. I put it in motion, they got me steady. Thoughts on my mind, it's weighing heavy. Watch how I shine, tell 'em I'm ready.
Trzeba ładnie odłożyć, żeby kostkę nie popsuć, no nie? <laughs> Osiem powtórzeń poszło, że nie ma tragedii.
Chyba osiem, <laughs> tak mi się wydaje. No i później zrobimy jeszcze takie dwie seryjki. No i polecimy później z plecami i tak dalej. Czyli będzie co robić. Ten czas miło, przyjemnie wykorzystamy. Już pomału się, można powiedzieć, pobudzam. Bo z początku tak, kurde, iść, nie iść, ale mówię, nie, no jak tu nie iść? Kuźwa, jak jest czas, to trzeba iść.
I'm hitting my stride, let's get to the Fetty. I was just sitting back watching them fold. Racks on me now, yeah, it's looking swole. I hold it down and I got my own. Keeping it grown, we back to the bone. Uh, yeah, flying flashy, ayy, ayy, we too
No panie, trzeba dołożyć, kuźwa, będę machał i machał. <laughs> Dobra, idziemy po dwa i pół na stronę, dorzucimy, no to wtedy będzie gitara. Jakiś alarm jest, jak zobaczycie, dużo ludzi wychodzi. I o co tam chodzi?
fancy, ayy, ayy, can't walk past me, ayy, ayy, right up your alley, way, way. I gotta play it safe, safe. Watch me isolate, lay, watch me isolate, ayy, watch me isolate. Whoa. Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my
Zobaczcie, człowiek a człowiek. Ten mówi, jest chwilę po czternastej, dawaj, podstawia się na rozładunek, dopóki nikogo nie ma. Rozumiecie to? A tamten nie mógł. A praktycznie nikogo nie było przez ten czas. No i słuchajcie, no nie zdążyłem się wcześniej podstawić, akurat jak już pochowałem tu do naczepy sobie siłowni i tak dalej, mówię, zrobię jeszcze podczas rozładunku trening, no to wjeżdża ich wahadło. Ich wahadło jest priorytet, czyli jak jest tylko miejsce wolne, to wjeżdża i od razu zaczął cofać pod rampę, mówię, dobra, to już nie będę się pchał, chociaż spokojnie sobie trening <laughs> dokończę.
team. I S O is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping.
No ale chociaż to jedno ćwiczenko na bareczki trzeba zrobić, no nie? Żeby lipy nie było. Że też nie małe, bo trzynaście kilogramów, ale jest spoko. Dlatego jeszcze ściągają. Z dziesięć piętnaście minut się zejdzie, więc jeszcze zrobimy bicepsik, tricepsik, ale pięć serii. Trzeba najpierw pyknąć na bareczki. <laughs> Widzicie, jak u mnie wygląda system treningowy? I tak z, z połowy, można powiedzieć pięćdziesiąt procent wykonuję treningi podczas rozładunku, załadunku. Dobra, tu trzeba podjechać, dobra, dobra. Tu siłownię szybko na pakę albo ze sobą na targam, do kabiny chowam. Podjeżdżam gdzieś tam pod rozładunek, szybki trening w czasie rozładunku, idzie dalej, no nie? I cały czas taki nakręcony człowiek jest. No słuchajcie, żeby coś osiągnąć w życiu, to trzeba zapierdzielać. Ja przypominam, że z kamerą biegam. Gdybym nie mam pewnie kamerki, bo ją nie ustawiał, no to trening sobie zrobił już dawno wcześniej tam przy kamerze i tak dalej, a czy przy tym, przy tym, przy kabinie, bez żadnego problemu. A tak to chociaż tu z tyłu jestem, także po prostu nikogo tam nie nagrywać, w tle ktoś przechodzi. Dlatego musiałem odejść tutaj i biegać <laughs> z tym ciężarem, no nie? Jeszcze pykniemy sobie bicepsika z dokręceniem. Przydałoby się jeszcze po dwa i pół dołożyć, ale bym musiał na spodzie schowka powyciągać.
Ale już czas tak napięty jest, że po prostu tylko sobie zrobię wolniej.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
Dobrze dopnę.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see
Wiatr wieje, kurde, jest taki ala przeciąg. Zaraz, żeby mi nie owiało. No, ale dobra. Działamy dalej i postawiamy się, bo tam może gość za pięć minut odjedzie. No i dobra, podjeżdżamy pod rozładunek. Tylko muszę jeszcze bok otworzyć i podnieść do góry cały dach. Dach do góry elegancko podniesiony, no i czekamy na rozładunek. I już kolega ściąga, no bez żadnego problemu. No wiadomo, musiałem chwilę poczekać, bo wahadło priorytet, ale najważniejsze, że trening się zrobiło. A teraz podstawiamy się pod załadunek. Jak tylko tu właśnie się załaduję, to słuchajcie, jadę na chatę, na pauzę, bo jeszcze mi czasu pracy starczy. Dokumenty już mam, tam raptem piętnaście dwadzieścia minut i dzia do domciu. Gdzieś na godzinę osiemnastą będę, czyli akurat się wyrobię z czasem pracy na trzynaście godzin. Kuźwa, widzicie, jest pełna kulturka, pełna kulturka, bo o piątej rano ogólnie zacząłem pracę, tak żeby nie było, no. I tak to właśnie wygląda, ogarnąłem naczepę, tak dalej, tam po, po dokumenty. A jutro już jest piąteczek, więc z domu wyjadę na Legnicę, czyli trzysta trzydzieści kilometrów, no i wrócę prawdopodobnie albo przez Częstochowę, albo przez Piotrków, albo przez Łódź, rozładuję się i do domciu, bo poniedziałek mam wolny. A co się będzie działo w poniedziałek? No to zobaczycie, zobaczycie, co się dzieje w poniedziałek i z poniedziałku nagram wam materiał już na wtorek, bo będzie się działo, będzie się działo. <laughs> A firma Raben, jak dobrze wiecie, jest moim sponsorem i za to bardzo dziękuję. Jak film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał na bieżąco i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!
Fit it up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I